Kobieta skazana za cytowanie Pisma Świętego. Mowa tutaj o mnie. Kochani, byłam dzisiaj w sądzie, usłyszałam zaoczne orzeczenie Sądu Rejonowego w Rybniku. Brzmiało ono mianowicie tak, że na okres 5 miesięcy ogranicza mi się wolność. Mowa tutaj dokładniej o pracach społecznych przez właśnie 5 miesięcy w wymiarze, tam było ponad 30 godzin. Kochani, w zarzutach miałam postawiony właśnie cytat z Pisma Świętego z Mądrości Syracha. Nie mogłam stawić się w sądzie, mogłam jedynie wysłać dowody, z którymi mam wrażenie, że sąd nawet się nie zapoznał. Wysłałam tam wszystkie screeny od widzów, którzy wyrażali opinię na temat mojej działalności w internecie. Również wstawiłam tam wszystkie screeny zbiórek, które wsparłam i które udostępniam w mediach. Miałam również poręczenie jednego prezesa takiej jednej fundacji, miałam również poręczenie dwóch innych osób, takich bardziej znaczących w społeczeństwie. Czuję się wewnętrznie bardzo źle, czuję się z tym wszystkim sama, że dosłownie zostałam ukarana za cytowanie Pisma Świętego. Czuję, że to jest właśnie taki mini atak chrześcijan. Czuję się z tym wszystkim sama. Prawnik, do którego zgłosiłam się, życzył ode mnie za jedną instancję 10 tysięcy złotych. Nie posiadam takich pieniędzy na już, żeby komuś zapłacić. Od tego orzeczenia oczywiście będę się odwoływać i będę walczyć o sprawiedliwość. Czuję się bardzo źle z tym, że orzeknięto mnie po prostu winną. Czegoś, czego nawet nie chciałam zrobić. Po prostu opowiadałam historię swojej rodziny. Mam wrażenie, że sędziowie nawet nie przeczytali tego, co do nich napisałam w dowodach, że same słowa, które były moimi wielce zarzutami, są po prostu z Pisma Świętego. Jestem tym wszystkim bardzo dobita.